Dzisiaj swoją premierę mają dwa nowe ramiona na mikrofon od marki Krux. Mowa dokładniej o Krux Arm 200 z dopiskiem L oraz S. W tym materiale przyjrzymy się im bliżej, a także sprawdzimy, czym się różnią i czy jest sens dopłacać 20 zł do wersji L. W zestawie z ramieniem dostajemy gwinty, które zwiększają kompatybilność i poza samym mikrofonem damy radę zamontować na nim chociażby aparat. Ramię zakończone jest gwintem 3/8 cala, a dołączone przejściówki to 5/8 cala oraz 1/4 cala. Producent dorzuca także 4 sztuki rzepów do uporządkowania kabli, czy przykładowo adapter USB typu C do USB typu B. Montaż ramienia jest banalnie prosty i każdy powinien sobie z nim dać radę. Wystarczy przykręcić zacisk do blatu, którego grubość nie może przekraczać 70 mm. Nie musimy się przejmować jego porysowaniem ze względu na zastosowaną na zacisku gumę. Zacisk posiada również przestrzeń na zawieszenie na nim naszych słuchawek, jednak nie przy każdym biurku będzie to możliwe. Wszystko zależy od tego, co macie w swoim pokoju. W następnym kroku przycinamy zabezpieczenia ramienia i wkładamy je do zacisku. Przykręcamy pokrętłem i po tym procesie jest ono stabilnie umiejscowione i pomimo próbowania z dosyć dużą siłą nie udało mi się go wyjąć. Zadbano jednak o to, by pomimo zamocowania ramienia można było go obracać o 360 stopni bez konieczności luzowania ramienia, jak ma to miejsce w niektórych konstrukcjach. W środkowej części ramię pozwala na regulację kąta pochylenia o 180 stopni, czyli z pozycji, w której ramię było złożone, przykładowo w pudełku, możemy go całkowicie rozłożyć na ponad metr długości, aby pozwolić udzielić komuś głosu z drugiej części stołu chociażby. Została nam sama góra, która posiada 240-stopniową regulację i to na nią montujemy mikrofon lub wcześniej gwint, gdy nasz mikrofon wspiera inne wejście lub gdy chcemy na przykład zamontować aparat. Przy czym warto zaznaczyć, że maksymalny udźwig ramienia to 1300 gram. No dobrze, ale przejdźmy teraz do różnic pomiędzy wersją S oraz L, bo jest wiadomo, że jest różnica w cenie, która wynosi około 20 zł, ale co jeszcze je różni? Różni je wielkość. Przykładowo droższa opcja ma zasięg poziomy o 10 cm większy, czy pionowy o 5 cm. Posiada też dłuższy kabel o 70 cm i to w zasadzie tyle, za co dopłacamy. Jednak różnice po zamocowaniu przy biurku są już dosyć spore, bo teraz, gdy ja Wam mówię 5 czy 10 cm, się wydaje, że nie jest to dużo. Jednak po zamontowaniu wszystkiego ta mniejsza wersja może być dla niektórych zbyt mała, szczególnie gdy ktoś montuje mikrofon w ten sam sposób jak ja, gdzie chcę, aby on był umiejscowiony nad monitorem, bo na przykład ja nie mam biurko obudowane wokół i nie mam możliwości przyczepienia go po boku. Jednak przechodząc do podsumowania, Krux Arm to typowe ramię mikrofonowe, które zostało wykonane z metalu. W swoim życiu miałem styczność z dwoma statywami na mikrofon. Budżetową propozycją od SPC Gear, która na Allegro kosztowała jakieś 30 zł oraz sporo droższym rozwiązaniem od Endorfy, stosowanym w mikrofonie, którym używam do tych nagrywek za około 800 zł.
Także oceniając jakość wykonania stwierdzam, że nie znając jego ceny, a mianowicie 130 zł za wersję tańszą i tą mniejszą zarazem oraz 150 zł L, to wstawiałbym właśnie gdzieś okolice tych 100 zł. Konstrukcyjnie bliżej jemu do tańszego rozwiązania, ale jest za to zdecydowanie bardziej stabilne, z grubszego metalu. Myślę, że jest to rozwiązanie idealne dla osób, które już mają jakiś mikrofon stojący i chcą zainwestować w niedrogi, ale sensowny, nie chwiejący się od wiaterku z wentylatora komputera lub w sytuacji, gdy komuś z jakiegoś powodu jakiś się popsuł.